Cześć!
Cześć!
Ostatnio opowiadaliśmy Wam o tym, jak się nam żyje w Kanadzie i teraz czas przedstawić twarde fakty, czyli koszty. Jedzonko.
Jedzonko.
To, ile wydajemy na jedzonko, możemy Wam powiedzieć na podstawie własnego doświadczenia, ponieważ każdy ma inne preferencje, jeśli chodzi o jedzenie i produkty. I my opowiemy Wam o tym, ile my wydajemy na naszą szamkę.
Jedzenie w Kanadzie.
Tak.
Naszą szamkę, <laughs> tak.
<laughs>
Ile my wydajemy na to, żeby zjeść coś w Kanadzie? Czyli w sumie ile wydajemy?
Tygodniowo wydajemy około 150 dolarów.
Dokładnie, tak około tygodnia 150, czyli wychodzi jakieś 600, czasem może 700 dolarów miesięcznie na to, żeby po prostu sobie coś zjeść. To, co my kupujemy.
Kupujemy produkty roślinne, czyli owoce i warzywa, ponieważ nie jemy mięsa.
Tak jest, więc w sumie 600-700 dolarów miesięcznie to jest nasz koszt kupowania jedzenia. Więc w sumie to są warzywa, owoce, kasze, makarony, ryże, jakieś rośliny strączkowe typu fasola.
Ryże.
I generalnie z tego robimy różnego rodzaju potrawy. Czasami też kupujemy gotowe potrawy roślinne, czyli jakieś burgery, czy zastępnika mięsa, że tak powiem.
Mamy w sumie 4 ulubione sklepy. Jest to Superstore, Freshco i No Frills i do tego Dollarama, tylko że Dollarama to nie jest supermarket. Jest to taki sklep, coś w stylu jak wszystko po 5 zł w Polsce. W Dollaramie kupujemy przekąski, a w tych trzech pierwszych, które wymieniłam, czyli Superstore, Freshco i No Frills, to tam kupujemy zazwyczaj pożywienie. Jeśli chodzi o Superstore, to jest to sklep wielkości, który można tak porównać do Tesco w Polsce.
No, trochę takie Tesco.
Trochę taki Tesco, trochę taki Leclerc. Zazwyczaj kupujemy tam w sumie tylko jedzenie.
W sensie produkty spożywcze.
Produkty spożywcze, ponieważ są one w bardzo dobrej cenie i też w dobrej jakości. Więc można się tam naprawdę dobrze zaopatrzyć w jedzenie i dobrej jakości jedzenie i też smaczne jedzenie i też różnorodne jedzenie.
Dużo tego jedzenia. Superstore, Freshco i No Frills.
Wrzucimy Wam w opis też inne supermarkety, jakie są w Kanadzie i wtedy będziecie mogli sobie porównać ceny między nimi i też porównać ceny z polskimi marketami.
Mieszkanko.
Mieszkanko!
Więc kolejną sprawą, jeśli chodzi o wydatki, no to jest oczywiście wynajęcie jakiegoś miejsca, w którym możecie sobie zamieszkać. Tutaj, gdzie my mieszkamy, czyli Winnipeg, Manitoba. W Winnipeg ogólnie koszt wynajęcia czegokolwiek jest stosunkowo niższy, jeśli chodzi o prowincję Manitoba w stosunku do innych prowincji typu Ontario, BC i tak dalej. Tutaj wynajęcie apartamentu, powiedzmy sobie tak zwany jeden bedroom, czyli jest to mieszkanie, w którym macie jedną sypialnię i do tego duży pokój, oczywiście łazienkę i kuchnię, to koszt takiego mieszkania to jest między 800 a 1000 dolarów, tak mniej więcej jak sprawdzaliśmy w internecie.
I kuchnia.
Jeśli chodzi o dwa bedroom, czyli że macie dwie sypialnie, do tego duży pokój, kuchnię i łazienkę, czyli w sumie jak po polsku tak licząc to trzy pokoje, To koszt czegoś takiego to jest od 1100 dolarów do mniej więcej 1300, 400, 500, w zależności od standardu, jaki szukacie i w zależności, w jakiej dzielnicy, lokalizacji jest jak gdyby to miejsce, gdzie to miejsce się znajduje. Podobnie też jak gdyby wyglądają ceny domków, w sensie takich małych domów, gdzie na przykład dom można wynająć taki 2 bedroom, czyli w tym domu będą 3 pokoje, kuchnia, łazienka. To będzie koszt około tam 1200 do 1500, 600, 700 dolarów, w zależności od właśnie standardu i lokalizacji.
Warto właśnie zaznaczyć, jak będziecie sobie szukali jakiegoś apartamentu na porównanie. Jeden bedroom to nie oznacza tak jak po polsku jeden pokój, tylko oznacza to zazwyczaj już dwa pokoje.
No tak.
Czyli dwa bedroom to są trzy pokoje.
No tak.
Kanadyjczycy liczą bedroom jako sypialnię, a nie jako pokój. Wrzucimy Wam też w opis link do strony, na której można sobie zrobić taki research i poszukać różnego rodzaju apartamentów, zobaczyć, jakie są ceny.
No tak. Tak, tak, dokładnie. Jedna z nich się nazywa Kijiji, a taka najbardziej popularna.
To coś jak nasze OLX.
Tak, i więc pod filmem, pod opisem będą linki i tam możecie sobie sami jak gdyby wejść na stronę i trochę wyszukać, jaka jest cena właśnie jakiegoś tam apartamentu, mieszkanka czy domu właśnie tutaj w Winnipeg, czy gdzieś w okolicach Winnipeg. Jeśli chodzi o koszty apartamentów, to trzeba zaznaczyć, że w niektórych przypadkach jest często właśnie tak, że jak przykładowo płacicie za apartament na przykład 1000 dolarów, to w tym 1000 już jest wszystko wliczone, albo na przykład musicie zapłacić tylko za prąd jeszcze dodatkowo, czyli na przykład ogrzewanie i woda już jest wliczona, a za prąd płacicie. Czasami jest, że ogrzewanie jest i prąd wliczone, a płacicie za wodę, więc różnie to bywa. Najczęściej jest tak, że woda jest wliczona i ogrzewanie jest wliczone, a za prąd się płaci dodatkowo, czyli powiedzmy sobie jest 1000, do tego dochodzi prąd, na przykład prąd będzie wynosił Was około na przykład miesięcznie, w zależności jak dużo używacie, ale nie wiem, 30, 40 dolarów, może 50 i do tego na przykład jeszcze internet stówka, czyli 1000 plus 150 i na przykład to będzie Wasz całkowity koszt wynajęcia apartamentu, na przykład jeden bedroom.
I ogrzewanie. I internet też dodatkowo.
Autko, czyli generalnie samochód, koszty posiadania samochodu.
Autko! Czyli może powiemy Wam po prostu, ile kosztowało nasze autko, ile zapłaciliśmy za niego, jaki jest rocznik.
Auto.
Więc zapłaciliśmy za nasze auto 3700.
Tak jest.
Jest to rocznik 2005 i Freestyle.
Jest to Ford Freestyle, tak jest. Więc nie jest jakieś mega nowe auto. Do tego, jak kupuje się samochód, trzeba zapłacić podatek. Tu jest trochę na odwrót niż jak w Polsce, czyli podatek płaci kupujący samochód, a nie sprzedający. Podatek wyniósł 7%, czyli jest to podatek prowincjonalny, czyli to wychodziło jakoś 250 około dolarów od tej kwoty 3700. Do tego jeszcze dochodzi ubezpieczenie na samochód oczywiście. I ubezpieczenie nas wynosi w tym momencie 125 dolarów miesięcznie. Ubezpieczeniem jest o tyle fajnie w Kanadzie, W Polsce chyba tak nie ma, przynajmniej pamiętam, że jak byłem i płaciłem za samochód, to nie było, nie wiem jak teraz, że nie można zawiesić ubezpieczenia, tutaj można. Na przykład jeśli wyjeżdżacie na jakieś dłuższe wakacje, powiedzmy sobie na 2, 3, 4 miesiące, albo do, nie wiem, do Polski, albo na przykład nie jeździcie, tak jak teraz jest pandemia, więc dużo osób nie jeździ samochodami, tylko samochody stoją pod domem. Można jak gdyby zawiesić ubezpieczenie i wtedy się go po prostu nie płaci, albo płaci się bardzo małą kwotę.
Za tak zwane ubezpieczenie na miejscu parkingowym.
Na wypadek, tak, na wypadek jakby ktoś wam wybił szybę na przykład, kiedy auto stoi, ale generalnie jest to jakaś tam malutka kwota i samochód jak gdyby nie może jeździć wtedy, tak?
No.
Czyli nie może...
Może stać, nie może jeździć.
Dokładnie. Tak, więc to tak wygląda w naszym przypadku. Cena benzyny w sumie tak waha się między dolarem za litr, a poniżej dolara. Czyli na przykład 90 centów, 95, czasami jest dolar, czasami jest no tak mniej więcej gdzieś tyle, więc tyle wynosi cena litra paliwa w Kanadzie, czyli tak około złotówki, około dolara, czyli to wychodzi na polskie, tak jakbyście płacili 3 złote jakieś, nie, niecałe, bo teraz dolar, nie, no tak, więc no dlatego jeździ dużo tu samochodów na duże silniki, czyli dużo jest tych takich troków i dużo aut, które mają silniki tak po 5-6 litrów, to taki standard.
Niecałe, jest mniej niż 3.
Niezbędne dodatki.
Niezbędne dodatki, czyli telefon i internet.
Telefon.
Telefon kosi nas $15 od osoby za miesiąc.
I teraz pewnie ktoś mówi w Kanadzie, what?
<laughs> Bo to jest w sumie stosunkowo tanio. Nie wiem, jak nam się to udało. Udało nam się to ogarnąć jeszcze w Ontario. Płacimy $15, mamy w tym 200 minut i 1 gigabajt internetu.
Internet. Mało, mało, ale w sumie więcej nie potrzebujemy, bo i tak mamy Wi-Fi i w sumie gdzie się teraz nie pójdzie, to praktycznie wszędzie jest Wi-Fi, więc bardzo rzadko używamy ogólnie internetu z telefonu. Praktycznie tylko do tego, żeby czasami w GPS-ie wrzucić mapę i gdzieś pojechać. Więc w sumie jak gdzieś jedziemy, to nie wrzucamy selfiaczków na Instagram, bo raz, że nie ma tam sieci przeważnie, jak się wjeżdża poza miasto.
A dwa, zażarłoby to nam cały internet.
Tak, więc w sumie nie używamy internetu, więc potrzebujemy tylko ten 1 giga, żeby czasem coś sprawdzić.
Przeważnie mapę.
I 15 dolarów to ogólnie jest niski koszt. Aha, warto zaznaczyć, że w Kanadzie jest coś takiego, że jak ktoś do was dzwoni, to wy też za to płacicie.
A, no tak. To raz. I dwa, zazwyczaj masz numer prowincjonalny, tak? Bo my na przykład założyliśmy sobie, znaczy wykupiliśmy sobie abonament w Ontario i później przeprowadziliśmy się do Manitoby i musieliśmy zmienić numer na prowincjonalny.
Tak, tak. Tak, bo nie działał tutaj. Czyli chodzi o to, że
Znaczy może u innych tak nie jest, ale u nas tak było.
a u nas tak było, tak. Ale generalnie płaci się za rozmowy przychodzące.
I to było też zdziwieniem, kiedy na początku mieliśmy jak gdyby te telefony i te abonamenty, powiedzmy, za te 15 dolarów. To tak naprawdę jak ktoś do nas dzwonił, to później jak gdyby przychodziła informacja, że tam na przykład zostało nam mniej minut, nie? I jakby ja nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi, dlaczego tak jest, przecież to ktoś do mnie dzwoni. No i okazuje się, że tak naprawdę właśnie tutaj płaci się za te rozmowy wychodzące, w sensie nie wiemy do końca, jak to jest na przykład przy innych abonamentach, ale w naszym przypadku tak, ale w naszym przypadku tak jest, że jak mamy 200 minut, a na przykład Natalia zadzwoni do mnie, to mi te minuty uciekają, mi też i jej.
Przychodzące. Może droższe abonamenty mają inaczej. Nasz jest akurat tani abonament.
Więc jak gdyby to takie trochę dziwne jest, ale tak jest. Internet.
Tak, za internet płacimy 105 dolarów. W sumie tyle.
W sumie mamy internet, nie pamiętamy, jaka to jest dokładnie szybkość, ale to nie jest jakaś tam turbo, nie wiem, mała, niska szybkość i ogólnie jest to tak jak normalny internet, w sensie śmiga sobie, uploadujemy filmy, czy oglądamy filmy i ogólnie jest wszystko ok, więc internet ogólnie jest na pewno droższy, jeśli chodzi o w stosunku do Polski, bo myślę, że taki sam internet w Polsce w tym momencie pewnie gdzieś można mieć za, nie wiem, 6 dych, może 5, więc
Tak. I w sumie też wrzucimy Wam dwie firmy, które w Manitobie robią przesył internetu, bo tak naprawdę to są tylko dwie firmy.
no te dwie takie największe, może są jakieś takie malutkie, ale generalnie to jest tak jak w Polsce, powiedzmy sobie, nie wiem, Netia i co tam jeszcze jest w Polsce?
Dwie największe. T-Mobile. T-Mobile?
No na przykład, nie? Jakaś taka sieć, tak, więc jak gdyby, no to są takie dwie największe tutaj. Podsumowywując, stwierdziliśmy, że głównymi kosztami, które są tak jak gdyby dla każdego zjadacza chleba najważniejszymi w innym kraju, to jest w sumie jedzenie, wynajęcie jakiegoś mieszkania i samochód i oraz właśnie te koszty dodatkowe typu internet i telefon. Więc jeśli chcielibyście wiedzieć więcej o czymś w Kanadzie albo konkretnie w Manitobie, w Winnipeg, to piszcie w komentarzach, zadawajcie nam pytania, my będziemy na nie odpowiadać, albo stworzymy kolejny film, w którym stworzymy jak gdyby koszty życia 2. Pamiętajcie o tym, żeby śledzić nas na Instagramie, coraz więcej tam wrzucamy zdjęć, coraz widzimy, że jest coraz was więcej na Instagramie, też nas to w sumie cieszy. Jesteśmy w kontakcie. Cześć!
Cześć.